Guys, więc przyszła do mnie dzisiaj paczka z Local Heroes i zobaczcie, jaka fajna koszulka. Pisze um, I know I'm your favorite. I słuchajcie, nie tylko przyszedł też do mnie um, ręcznik, ale to nie jest zwykły ręcznik, ok? To jest ręcznik z grawerem, czy jak to się tam nazywa, z moim imieniem, ok? Tylko rich people mają coś takiego, więc I feel fancy as fuck. Thank you so much, Local Heroes. I love you guys. Excuse me!
Przyjechałem do mojego najukochańszego na świecie... Oj. Oj, fryzjera! Bo tu już się dzieją jakieś takie rzeczy, których ja nie rozumiem. Sekundę wyjeżdżamy z Heniem do Jaworzna, ale patrzcie na to, co się stało z moją łąką? Gdzie jest moja łąka? Będę za nią tęsknił. Heniek też za nią będzie tęsknił, bo czuł się tam jak w buszu. Co nie? Gościu?
She stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out to Greece. Full speed, so volley Paris.
Robimy z Henkiem akcję pod tytułem Włamanie do Tosi. A kuku? A kuku? A kuku? Patrzę tak sobie na tego Heńka i <laughs> niby go pani Ewa pięknie obcięła, ale przez to, że ma takie długie łapy, to <laughs> jak wyszedł teraz na chwilę na trawę, to wygląda jak, jak jakaś alpaka w wersji trzy kilo.
I mój trans transporter.
Ja właśnie wstałam, w sensie nie, że obudziłam się, tylko wstałam z łóżka. Poszłam po śniadanie i słuchajcie, ja wiem, że to może nie wygląda, ale ta keto owsianka jest tak przepyszna. Ja po prostu dziwię się, że można zrobić naprawdę owsiankę tak dobrą. Po prostu kocham swój catering. Jeżeli naprawdę szukacie jakiegoś naprawdę smacznego cateringu, dobrze doprawionego, to Fit Appetit jest no po prostu najlepszy ser. I ma też taką aplikację, że możecie sobie wybrać mm, z pięciu pozycji na każde danie, co chcecie. Więc to jest mega spoko. A ja ogólnie dzisiaj wracam do domu na Śląsk na kilka dni, więc będę Wam dawać znać, co z podróży tam słychać.